Dobre pytanie. E, jak sobie radzę ze stresem? No słuchajcie, to nie da się pozbyć stresu. Codziennie mam jakieś stresy, nie? Boże, muszę iść do szkoły, mam dzisiaj sprawdzian, mam coś tam. E, później tych stresów jest jeszcze więcej, dlatego ludzie siwieją albo panowie łysieją, bo jest dużo stresów, ale a tak naprawdę po prostu staram się, staram się stawiać czoła temu wszystkiemu, e, nawet jak jest stresująca sytuacja i to się wszystko przekłada na to, ile od siebie dacie, bo tyle właśnie będziecie warci w tej sytuacji. Czyli jak jest stresowa sytuacja w postaci sprawdzianu, bardziej się stresuję, gdy się do niego nie przygotuję. Tak samo jest z zawodami i to jest coś normalnego w życiu, coś codziennego, ale trzeba mimo wszystko, nie wiem, zamknąć oczy, wziąć kilka głębokich oddechów i powiedzieć sobie, że dam radę. I często musimy to powiedzieć koleżance bądź koledze, że słuchaj, wiem, że to jest trudne, z czym się teraz mierzysz, ale dasz radę. I nawet takie powiedzenie e, tego, dać, e, jakby dajecie komuś taką energię, to jest bardzo, bardzo e, pomocne, ale staram się zamknąć oczy i pomyśleć o tym, czemu zaczęłam na przykład trenować, bo stresu, stresowałam, stresowała mnie jakiś wa- jakaś walka, jakiś start, to zamykałam oczy i myślałam o tym, czemu, czemu chciałam to zrobić.